Łatwiej mu będzie przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Bożego. Ucho igielne to jest taka mała bramka obok albo w bramie miasta. Żeby mógł wielbłąd objuczony przejść przez to ucho igielne, przez tą bramkę, która tak jest nazwana, trzeba było go rozkulbaczyć, czyli zdjąć z niego wszystko. A potem jeszcze musiał na kolanach, bo inaczej by się nie zmieścił, i na kolanach musiał przejść przez to ucho igielne. I to jest taki obraz, który Pan Jezus pokazał. Pierwsza rzecz. Nie możesz tam wejść, będąc dumny ze swojej dobroci. Nie możesz tam wejść, będąc dumny ze swojej własnej sprawiedliwości. Ten wielbłąd musiał uklęknąć, a to jest obraz pokory. Następna rzecz. Ten wielbłąd nie mógł z tym ładunkiem, który miał na sobie, wejść przez to ucho igielne. Trzeba było go rozkulbaczyć, zdjąć z niego wszystkie ciężary i dopiero na gusieńki ten wielbłąd mógł przejść przez to ucho igielne. Tak jest z nami. Najpierw musimy się ukorzyć jak dzieci, jak ten wielbłąd. Potem musimy złożyć wszystko z siebie, co mamy, na Pana Jezusa Chrystusa, po to, aby można wtedy wejść bez swoich własnych zasług i z czymkolwiek z tego świata, co miało być jak gdyby argumentem przed Bogiem dla nas. Nie ma takiej możliwości. Tylko sprawiedliwość Chrystusa. On jest tymi drzwiami. Dopóki nie masz pokory, dopóki ty nie uniżysz się, dopóki nie jesteś w stanie złożyć wszystkich swoich win i grzechów, jakie masz, na Pana Jezusa, nigdy te drzwi nie zostaną ci otwarte, bo ty nigdy przez nie wtedy nie przejdziesz. I to jest poważna rzecz. Czy umiesz zaufać Panu Jezusowi, czy ufasz bogactwu? Czy ufasz Panu Jezusowi Chrystusowi, czy ufasz sobie? Czy Bóg przyjmujesz te warunki, które Bóg ci daje, czy ty dyktujesz Bogu warunki? To nie jest postawa pokory. Wtedy oni: Panie, któż może być zbawiony? O co im chodziło? Któż może być zbawiony? To znaczy, że oni wszyscy mieli pragnienie jednej rzeczy. My też byśmy chcieli być bogaci. Bracia i siostry, gdybym wam dzisiaj zadał takie pytanie, uczciwie, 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 pytanie, czy ktoś z nas chciałby być bogaty? Ja wam powiem, jest jeden rodzaj bogactwa, którym ja się cieszę. I powiem wam szczerze, jestem bardzo bogaty, a chciałbym być jeszcze bardziej bogaty. I powiem wam w co. Moje bogactwo nazywa się łaska Boża. Pan mówi, wszystko masz, jeśli masz łaskę Bożą. Ja niczego więcej na tym świecie nie potrzebuję. Ja potrzebuję tylko łaski Bożej. Więcej i więcej i więcej, które mam w Chrystusie Jezusie. I tym chciałbym być obrzydliwie bogaty.